Cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj film z serii tych, w których proponuję tytuły książek, które możecie kupić komuś na prezent. A jesteśmy tuż przed świętami, przynajmniej ja nagrywam wtedy ten film, nie wiem kiedy Wy go oglądacie, ale mam dzisiaj dla Was propozycję książek pod choinkę. Taki prezentownik świąteczny, książkowy. Pokażę kilka tytułów, być może niektóre z nich spodobają się Wam i jeszcze, jeszcze zdążycie kupić je dla kogoś bliskiego pod choinkę. Książki, które chcę Wam dzisiaj pokazać, to nie są premiery ostatnich miesięcy, przynajmniej nie wszystkie. Ale ja nie zawsze gonię też za nowościami wydawniczymi i nie zawsze książki, które na tym kanale pokazuję, są właśnie takimi świeżynkami wydawniczymi. Jeśli ktoś z Was ten kanał ogląda już od dłuższego czasu, to doskonale o tym wie. Dlatego książki, które dzisiaj tutaj pokażę, nie będą, niekoniecznie będą z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, bo i znalazła się tutaj książka z dwa tysiące siedemnastego, no ale to nie chodzi o to, z którego roku jest książka. Chodzi o to, żeby była dobrym prezentem, a książka jest zawsze dobrym prezentem. Dobrze, to zacznę może od książek dla dzieci. Moim absolutnym faworytem, jeśli chodzi o młodsze dzieci i jeśli chodzi o książkę dla nich, prezent książkowy, to Beskid bez kitu Zima Marii Strzeleckiej. To jest druga część książki, którą kiedyś też tutaj na kanale pokazywałam i też ją mam tutaj. Czyli w sumie pokażę Wam dwie części. Beskid bez kitu, pierwsza część i właśnie ten Beskid bez kitu Zima. No, obstaję bardziej przy tym, bo, bo to jest też tematyka jakby na tę porę <laughs> roku i na ten czas. I to jest opowieść o jednej z najpiękniejszych krain w Polsce, o Beskidzie Niskim. I to jest opowieść o ludziach, którzy kiedyś te tereny zamieszkiwali, o Łemkach, o ich kulturze, obyczajach, zwyczajach. Książka, uważam, jest przepiękna. Ona ma tak wspaniałe ilustracje właśnie autorki. One są y, naprawdę bardzo oryginalne y, i wyjątkowe, ale co jest najważniejsze, one przybliżają właśnie tę łemkowszczyznę y, czytelnikom najmłodszym. To jest y, opowieść z lat dwudziestych dwudziestego wieku y, i ta mała dziewczynka, y, żyjąc w tej y, łemkowskiej wsi, y, wzbudza w czytelniku wszystkie te wspomnienia i jakieś sytuacje, które są związane nie tylko z miejscem, w którym, w którym żyje, ale też z takimi bożonarodzeniowymi tradycjami. No więc jest to idealna książka pod choinkę. Ja myślę, że nieco starsi czytelnicy będą również zachwyceni Beskidem bez kitu. A jeszcze Wam pokażę piękną ilustrację, która przedstawia świąteczne ozdoby. Bardzo Wam polecam, bardzo. Książka też dla młodszych dzieci, którą wybrałam, ale z tak pięknym tekstem, że myślę, że znowu dorosłym również się spodoba. A do tego przepiękne ilustracje Lisy Aisato. Ja chyba w tamtym roku, też w podobnym filmie, w prezentowniku pokazywałam taką książkę pod tytułem Życie, która została przez Lisę Aisato napisana i zilustrowana. Spróbuję ją znaleźć. Mam, mam, znalazłam, znalazłam, bo mam ją tutaj y, u siebie. To jest, to jest też przepiękna książka. Zresztą zobaczcie sami. Jedna ilustracja, kolejna. Wszystkie są piękne yy, i niezwykłe. O, nawet jest ilustracja z książki, którą chcę wam, chcę Wam pokazać, ale to za moment. Zobaczcie, tutaj jeszcze taka piękna, zimowa. Tę książkę zresztą też Wam polecam kupić komuś pod choinkę. To jest opowieść o, o życiu człowieka od narodzin po śmierć. Natomiast tytuł, który chcę Wam polecić pod choinkę, to jest tytuł o dziewczynce, która chciała ocalić książki. To jest książka autorstwa norweskich pisarzy, a właśnie przez Lisę Aisato zilustrowana. I to jest opowieść o dziewczynce, która no, pewnego dnia zaczyna się zastanawiać, co się dzieje z tymi książkami i też z tymi bohaterami książek, których nikt nie wypożycza w bibliotece. I ona postanawia te książki uratować. Skandynawska literatura ma to do siebie, że w bardzo prosty sposób opowiada o bardzo też prostych rzeczach, a dodatkowo ilustracje no, sprawiają, że te książki um, przemawiają do nas w jeszcze bardziej y, taki intensywny sposób. Zobaczcie też na wyklejkę, jak ona wygląda. To jest wielka, ogromna biblioteka i dziewczynka gdzieś tam w regałach schowana i zaczytana. Yy, bardzo, bardzo Wam polecam. Kupcie, jeśli szukacie jakiejś dobrej książki pod choinkę, kupcie ją swoim dzieciom, czy też dzieciom swoich przyjaciół. No, kupcie dziecku, któremu <laughs> będziecie chcieli zrobić fajny prezent. Mam również ciekawą propozycję dla, dla najmłodszych, ale znowu będzie to książka, którą dorośli również mogą przeczytać, bo na pewno wyłuskają coś dla siebie z jej, z jej treści, z jej fabuły. I to jest książka Podróż, Wielka Panda i Mały Smok, autorstwa Jamesa Norbury'ego. To jest przepiękna historia O wędrówce pandy i smoka, którzy no, nie wiedzą, dokąd idą, ale mają siebie, wspierają się i odkrywają uroki życia i, i tego, że każdy z nich może liczyć na, na, na tego drugiego. I to są podane w taki bardzo oszczędny sposób takie prawdy życiowe, które wybrzmiewają w czasie czytania kubusiowo-puchatkową narracją. <laughs> Jeśli rozumiecie, o co mi chodzi. No, taka, to jest taka bardzo prosta filozofia życia. No ale tutaj mamy innych bohaterów. Mamy pandę i smoka. I ilustracje, to również warto zwrócić na to uwagę. Ilustracje są w formie takich japońskich drzeworytów. Również, również piękne, bardzo na pewno urzekające. To też myślę będzie ciekawy prezent pod choinkę. I czy mam jeszcze coś dla najmłodszych? Chyba nie. To, to wszystko dla najmłodszych. Mam dwie książki dla młodzieży. Książek dla młodzieży, książek dla nastolatków jest tak ogromnie dużo, że no, osobie, która chce dla swojego nastolatka coś wybrać do czytania, może być dosyć ciężko. No chyba że są to bardzo sprecyzowane upodobania czytelnicze i no, osoba obdarowująca nie będzie miała z tym większego problemu. I pierwsza z propozycji dla nastolatków pod choinkę to książka Petera Beagle'a Tamsin. I uważam, że to jest bardzo dobra propozycja na takie długie zimowe wieczory, bo no, spróbujcie sobie to wyobrazić. Amerykańska nastolatka wraz ze swoją mamą i ojczymem przeprowadza się na angielską prowincję. I oni przeprowadzają się do domu, który to dom od trzystu lat jest nawiedzany przez pewnego ducha, przez dziewczynę, która została tam uwięziona przez jakieś wielkie zło. No i nie może, nie może się stamtąd wydostać. Ta książka jest trochę mieszanką brytyjskiego folkloru, brytyjskiej mitologii i tych wszystkich smaczków brytyjskiej prowincji, życia w takim, w takiej wielkiej, arystokratycznej, brytyjskiej rezydencji. No uważam, że całkiem, całkiem porządny prezent. Natomiast druga książka, która no, spodoba się pewnie wszystkim wielbicielom twórczości Terry'ego Pratchetta, to jest książka Pociągnięcie pióra, Zagubione opowieści. To jest zbiór opowiadań, które w żaden sposób nie są gdzieś tam powiązane z, z innymi znanymi Wam tytułami tego autora.
Ale no, są równie charakterystyczne dla niego. To uważam jest bardzo dobra propozycja dla wszystkich tych nastoletnich fanów takiej klasycznej fantastyki. I mam tutaj książkę, która też już jest klasykiem. Została zresztą też zekranizowana i no to też nie jest nowość, ale widziałam, że ta książka pojawiła się ostatnio w takim no, innym wydaniu, nowym wydaniu. I, i sama ją sobie w sumie pożyczyłam i będę ją chciała przeczytać. No i w sumie uważam, że to jest książka, która będzie bardzo dobrym prezentem pod choinkę. I to jest Imperium Słońca Ballarda. I to jest tak naprawdę literatura obozowa, ale no nie, nie chodzi tutaj o, o te obozy, które znajdowały się w Europie i, i której to literatury na, na ich temat jest no, cała masa. I tak bardzo pokrótce, jedenastoletni syn brytyjskiego dyplomaty zostaje po ataku chyba na Pearl Harbor, zostaje, no, znajduje się w obozie, w japońskim obozie dla internowanych. No, myślę, że to bardzo, bardzo poruszająca literatura o, o chłopcu, który no, za wszelką cenę chce y, przetrwać to piekło na ziemi i no, tak jak mówię, literatura obozowa, ale y, taka, która y, gdzieś w innym świecie, w innym miejscu, y, ale to nie oznacza, że okropieństwa drugiej wojny będą tam wyglądały inaczej. No, okropieństwa wojenne są zawsze takie same, bez względu na to, gdzie, gdzie mają miejsce. Tak samo ludzie cierpią, tak samo ludzie giną. Sama bardzo chcę tę książkę przeczytać. Ja oczywiście już w tym roku nie zdążę tego zrobić, ale to jest na pewno taki mój, mój must read na przyszły rok. Mam również coś dla wszystkich tych, którzy, którzy lubią gotować. I to jest jedna z moich ulubionych książek kulinarnych, które mam w domu. Nawet jest dosyć tutaj podniszczony ma brzeg. Za chwilę pokażę, co to za książka. A dlaczego akurat pokazuję tę książkę? Bo z przepisów autorki tej książki wypróbowałam przepis na deser, który parę razy podawałam, piekłam, podawałam u siebie, a jest rewelacyjny. To jest sernik wiedeński. On w tej książce jest pod taką nazwą sernik wiedeński, ale On gdzieś tam na, w internetach funkcjonuje również pod nazwą Sernik wiedeński mojej babci. I to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry sernik. Ja Wam go będę polecała, a już mówię, co to za książka. Trufla Patrycji Doleckiej. Same dobre rzeczy. Nie dość, że jest przepięknie wydana i może być naprawdę no, takim mm, ekskluzywnym książkowym prezentem pod choinkę, to tak jak mówię, te przepisy są naprawdę warte wypróbowania. To są, to są przepisy proste, nie, niewyszukane. O, tutaj akurat otworzyłam na domowym makaronie, ale y, spróbuję znaleźć ten przepis na sernik. O, zaraz tu gdzieś na desery chyba weszłam. O, jest sernik wiedeński. To jest zdjęcie tego sernika i, i tutaj znajdziecie przepis. Y, Ja tę książkę bardzo, bardzo lubię. Ona mi się tak strasznie podoba, zresztą ja ją chyba też w prezencie dostałam już dawno temu. A, i sprawdziłam, ta książka nadal jest w sprzedaży, więc nie będziecie mieli problemu z jej kupieniem. Na sam koniec zostawiłam książkę, w trakcie czytania której jestem i którą jestem zachwycona. Ja zarywam każdą noc w ostatnim tygodniu tak naprawdę, po to, aby przeczytać chociaż parę stron i, i takie mam założenie, dobra, przeczytam parę stron i idę spać i wychodzi mi co noc sto stron. Tak to leci. Zresztą ten, kto y, śledzi mnie również na Instagramie, to wie doskonale, że chodzi mi o książkę Strzępy Bretta Ellisa. I słuchajcie, to jest z nią, to, to była ciekawa historia, bo ja teraz w grudniu totalnie, no w zasadzie nic nie, czy, nie czytam. Początkiem grudnia nic nie zaczęłam yy, i to jest yy, mój sposób na zastój czytelniczy. Pomyślałam, dobra, biorę najgrubszą książkę, jaką mam w tym momencie w domu i zaczynam czytać. No i tym sposobem sięgnęłam po Strzępy. Książka, którą sobie przywiozłam z targów w Krakowie. I w tym momencie jestem na stronie trzysetnej, a ona ma chyba siedemset stron. I ja przepadłam od pierwszej strony. Jest to opowieść o amerykańskich nastolatkach, którzy mieszkają w Los Angeles w latach osiemdziesiątych. I oni chodzą do takiej bardzo ekskluzywnej szkoły. Wszyscy są bogaci, mają piękne domy z basenami, to znaczy ich rodzice mają, ale oni oczywiście w tych domach mieszkają, jeżdżą samochodami od szesnastego roku życia, spotykają się w kinach, oglądają filmy, no cały czas są na lekkim haju, chociaż nie zawsze na lekkim, różnie to bywa. I uprzedzam, jest to książka tak mocno osiemnaście plus, no tak, bardzo. Natomiast yy, pewnego razu do, no, do szkoły Grup, tej, tej takiej naj, najważniejszej grupy przyjaciół, tych głównych bohaterów, przychodzi no, nowy, nowy uczeń. I o jednemu z nich on od samego początku się za bardzo nie, no, no nie podoba. Coś jest nie tak z tym chłopakiem. A w międzyczasie zaczynają mieć miejsca w, no, w najbliższej okolicy pewne morderstwa, które są dosyć okrutne. I również z tego względu ta książka jest tak, jak mówię, osiemnaście plus. Wiemy, że tutaj Bret Ellis bardzo dużo zawarł takich autobiograficznych wątków w tej powieści i, i to, ta książka, no właśnie, ona jest taka trochę na granicy fikcji i autobiografii. Jest niez, niezwykle ciekawa, niezwykle. I czyta się ją z zapartym tchem i ona cały czas trzyma czytelnika w ogromnym napięciu. Tak jak mówię, naprawdę zarywam noce dla tej książki. I słuchajcie, jak tak dalej mi pójdzie, to ja ją skończę jeszcze, jeszcze przed końcem tego roku. Ale naprawdę, jeśli macie wśród swoich znajomych czy, czy w rodzinie kogoś, kto lubi takie mocne książki, to, to te strzępy będą cudownym prezentem pod choinkę. No i tak wygląda mój prezentownik książkowy. Jeśli któryś z tych tytułów Wam się spodobał, to napiszcie, który, yy, jaki postanowiliście kupić yy, swoim najbliższym. Mam nadzieję, że coś, yy, coś z tego zestawienia wybierzecie. I jeśli macie ochotę, zerknijcie sobie do moich poprzednich filmów i subskrybujcie ten kanał i zostańcie tutaj na dłużej. Zerknijcie sobie również na mój Instagram, Magiel Książkowy, tam też mnie znajdziecie. Ja Wam wszystkim życzę wesołych świąt i dużo, dużo czasu na czytanie. Myślę, że znajdziecie go między jednym a drugim sernikiem, makowcem czy barszczem z uszkami. A na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!